Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, witajcie moi drodzy. Ten filmik jest dla wszystkich osób, które natkną się na niego. Sprawdzimy sobie, jaka jest energia i wiadomość od Wszechświata dla wszystkich osób, które zobaczą, obejrzą ten filmik. Zaczniemy od kart Kipera i dopytamy sobie tarotem. Dla wszystkich osób, którzy czekają na jakąś wiadomość, być może na wiadomość z urzędu, być może na wiadomość, która jest dosyć taka wiążąca, trudna, lub czujecie, że przez brak czyjegoś ruchu, być może mężczyzny, jakby stoicie w miejscu. I tutaj jest pokazana wiadomość, nowa energia. Jakby wychodzicie z takiej energii utknięcia, tak? Jakby tutaj są ręce, uwięzione jest więzienie, jest brak ruchu. To może być brak ruchu ze strony mężczyzny, ale to może być też wiadomość jakaś taka, bym powiedziała, urzędowa, jeżeli czekacie na taką. Może dotyczyć rozwodu, może dotyczyć, słuchajcie, sytuacji formalnych. Nie, to nie jest koniecznie rozwód, tak? Załatwiamy wiele rzeczy w urzędzie, więc to może być wiele takich aspektów związanych po prostu z instytucją, ale ja tutaj też widzę wiadomość od mężczyzny, gdzie miał uwiązane ręce. Może to mężczyzna się rozwodzi i właśnie o tym się dowiecie. To jest długi, taki, to jest bardzo długi proces, bardzo długi proces, jest czekanie dosyć długie na pewien skutek. Pokazuje się tutaj takie odległe wyczekiwanie, że cały czas ktoś czeka za wiadomością, tak? Tu może przyjść jakaś wiadomość, ale wiecie co? To może być wiadomość, która Was nawet zszokuje, natomiast powiem Wam tak, dokładnie tak. To niekoniecznie musi być na teraz. To może być energia odległa. Może właśnie dowiedzieliście się o czymś, tak? O jakiejś sytuacji, coś z urzędem związane, coś z mężczyzną związane, który jest w coś uwikłany, tak? Wiecie o tym, tak? To jest tylko dla osób, które o tym słyszały lub wiedzą. I tutaj idzie do Was pewna informacja, która która jest dosyć znacząca w tej sprawie. Powiem Wam, że ona się jeszcze, ta sprawa nie kończy, ale jest jakieś wyjaśnienie. Idzie jakaś wiadomość, idzie jakieś wyjaśnienie, idzie jakieś zrozumienie pewnej sytuacji. Mówię, może tu chodzić o urząd, możecie się nawet dowiedzieć, że ktoś się rozwodzi, tak? Coś takiego mi się tutaj pokazało, ale niekoniecznie oczywiście to musi chodzić o coś złego. To mogą być informacje, które są dla Was po prostu ważne, ale ja nie widzę tutaj złych informacji. Raczej energia uwiązanych dłoni, rąk, jakby nie możecie podjąć jakichś kroków, bo oczekujecie na wiadomość z drugiej strony, tak? I ta wiadomość tutaj idzie, taka, która była dosyć odwlekana. Słuchajcie, obok Was mogą być osoby, które, o wow, które spowodują, że wejdziecie w energię transformacji. To mogą być koło Was osoby, gdzie dostrzeżecie, że nie są szczere, że zakładają maski, coś wychodzi na jaw. Ale słuchajcie, jeżeli obawiacie się straty takich osób, to nie bójcie się, bo tutaj mamy great. To jest energia osoby, która zyskuje. Zyskuje na stracie osób, które są nieszczere. Ta energia może Was również wprowadzić w energię transformacji, dużych zmian. Słuchajcie, jeżeli czekacie na rozwód, to też idzie taka informacja, że tutaj idzie z korzyścią dla Was, tak? Jakby osoby, które się mieszały też w tą sytuację, one jakby odpuszczają, tak? Idą w drugą stronę. Pokazuje się nowa, słuchajcie, droga, nowa droga dla Was. Niektórzy z Was, którzy czekają na po prostu na zmianę, na nowy cykl, na nowe perspektywy, to tutaj idzie już nowa droga. Powiem Wam, że dosyć dużo tutaj przeszliście. Jest tutaj dosyć sporo takiej uwiązanej energii, ale tu jest odcięcie, nowa droga, nowe perspektywy. Tutaj może się dużo łączyć też z sytuacją jakąś taką formalną. Bardzo, bardzo silnie odczuwam, słuchajcie, energię zmian, nowego cyklu, zamknięcie pewnych spraw, spraw urzędowych.
Jeżeli szukacie też domu, czy na wynajem, tutaj może być też chodzić o to, że zmienicie lokalizację, zamieszkanie. Wy możecie nawet o tym jeszcze nie wiedzieć. Może nawet nie planujecie, może nawet nie chcecie, ale tutaj pokazuje się nowa droga, nowa zmiana. Zmiana z pożytkiem dla Was. Co tutaj nowego dla Was? Niektórzy z Was wychodzą z energii eremity. Kończy się cykl samotności, kończy się cykl takiej, bym powiedziała, szukanie drogi wyjścia z sytuacji, tak? Mamy tutaj wieżę. Coś nagle się zmienia. Nagle się zmienia na Waszą korzyść. Wy znajdujecie tutaj nową drogę. Nową drogę. Jesteście też odbudowani, silniejsi. Ta energia eremity, czyli Waszego wycofania, takiego kontemplacji, zdobywania mądrości, daje Wam nowe pole do działania, nową energię do działania. Mamy cesarza, mamy 5 kielichów. Tutaj też mamy powolne, słuchajcie, powolne budowanie swojej struktury, swojej pozycji w pracy. Mamy nowe budowanie pozycji w pracy lub będziecie osobami, które są niezależne. Jakby wypracowaliście swoją pozycję. Być może poczuliście stratę, coś Wam tutaj nie wyszło, coś się tutaj wylało lub nie poszło z tym, z oczekiwaniami tutaj, jakie sobie założyliście. Natomiast dalej pokazuje się energia dziewiątki pentakli, czyli dużej niezależności. Przed tym jest siódemka pentakli, budowania dużej niezależności swojej pozycji. I Wy pokazujecie się jako cesarz, czyli jako osoba, która zbudowała, zapracowała na swoją pozycję, mimo tego, że może jest teraz w poczuciu straty. Może poczuliście stratę, coś Wam tutaj nie wyszło, coś nie szło po Waszej myśli. To tutaj pokazuje się, to już odchodzi, ta strata, ten lęk, ta obawa, że już mi tutaj nic się nie uda lub nie wyjdzie tak, jak chcę. To tutaj jak najszybciej te myśli trzeba odgonić, bo mamy tutaj dziewiątkę pentakli, czyli idziecie ku spełnieniu, ku tej niezależności i budowania swojej pozycji w pracy. Tutaj też są osoby, które zdobędą jakiś autorytet. Możecie zdobyć autorytet poprzez, nie wiem, pisanie, może w pracy dużo piszecie, może przekazujecie wiedzę, może jesteście osobami, które Mają po prostu dobrego gadanego, dosłownie tak. Tak też może być. As Pentakli, słuchajcie, no tutaj i 8 buław. Słuchajcie, jeżeli jesteście teraz w takiej pozycji straty energii, że coś nie wyszło, że sobie założyłam, że to będzie tak, lub założyłem sobie, że będzie tak, ja tutaj inwestowałem i tu pokazuje się nowa energia budowania Asa Pentakli, nowej rzeczywistości, nowej pozycji, coś stabilnego, słuchajcie, bardzo szybko się tutaj rusza. Pokazują się też dwie nowe drogi. Dwie nowe drogi. Niektórzy z Was mogą, może być taka sytuacja, że zmieniacie pracę, odchodzicie z pracy, która nie przynosiła Wam zysków. I tutaj pokazuje się bardzo siła kreowania swojej rzeczywistości, siła wpływania na własną rzeczywistość. Ja tutaj odczuwam osoby, które uważają, że coś straciły w pracy, jakby dały z siebie dużo, a nie dostały czegoś w zamian. I tutaj pokazuje się jakby nowa energia. Tu mogą być osoby, które odejdą z jakichś takich struktur. Może pójdziecie na swoje i staniecie się tutaj osobami niezależnymi. Może zaczniecie budować swój biznes własny. Tu takie energie, słuchajcie, są. I to będzie taka energia, która będzie spełniająca dla Was. Na pewno idzie, kochani, energia spełnienia, więc nie bójcie się. Jeżeli teraz jesteście we wieży, tak, coś się zawaliło, to nie obawiajcie się tej energii, bo ona się tutaj zmienia. Takie specyficzne jest dzisiaj, słuchajcie, to czytanie. Słuchajcie, było 11, 11. Synchronizacja. Dobra, to zapytajmy, co tutaj jeszcze nowego zmierza do osób, które natknęły się na ten filmik. Co nowego zmierza do Was? Co nowego? Cały czas pokazuje mi się schemat pracy. Cały czas pokazuje mi się temat pracy, komunikacji, na temat budowania pracy, może współpracy. Możecie dostać tutaj jakąś ofertę, która bardzo szybko tutaj zmieni Zmieni, słuchajcie, <laughs> energetykę nie tylko Waszych finansów, ale również Waszych uczuć, bo mamy tutaj energię, która spełnia Wasze uczucia, Wasze podejście w ogóle do rzeczywistości. Otwiera się Wasza czakra serca, więc możecie też przyciągać dzięki tym zmianom nową miłość, jak również możecie, słuchajcie, po prostu pójść w nowe za głosem serca. I tu jest ogromna zmiana. I tu jest ogromna zmiana. Pokazuje się współpraca. Dopytajmy jeszcze, czego dotyczy trójka kielichów. Wyborów, dokładnie tak. Dokładnie tak, słuchajcie. Powiem Wam tak, tutaj pokazuje się już energia takiego znudzenia, już dosłownie zbrzydnięcia, energią oczekiwania na zmiany. I tutaj Wszechświat mówi, zaufaj procesowi, bo ta energia już jest tutaj tak naprawdę na horyzoncie. Ty za chwilę będziesz jakby zmuszona, zmuszony do tego, aby podjąć decyzję, aby iść za głosem serca. Słuchaj intuicji. Możesz dostać propozycje również od osób, które Ci sprzyjają. Może być to od jakiejś kobiety lub kobiet. I tutaj idzie zmiana. Idzie zmiana nie tylko, mówię, w energii pracy, jak również w energii uczuć. Jakby jedna energia rusza, a za tym rusza energia uczuć. Tutaj też u niektórych z Was otwiera się czakra serca. Dla osób, które przyciągały lub były u mnie na rytuale, to tutaj też jest informacja, że Twoja cierpliwość będzie w końcu tutaj wynagrodzona. W końcu tutaj idzie to do Ciebie, idzie otwarcie, idzie miłość też. Więc takie tutaj są, kochani moi, energie dla Was, dla wszystkich osób, które natknęły się na ten filmik. Jeżeli rezonujesz z tym, napisz, rezonuję, przyjmuję. Wtedy Twoja ta energia będzie płynąć do Ciebie i będzie Ci sprzyjać. Pozdrawiam, kochani.